Cześć! Słuchajcie, dzisiaj takie krótkie nagranie, bo znowu niestety pojawiło się coś złego na polskiej scenie inwestorskiej, traderskiej, jakkolwiek to nazywać. Po raz kolejny niestety ktoś uzurpuje sobie prawo do szantażowania innych, bo tak to trzeba nazywać. Albo zrobisz jak chcę, albo będziesz tutaj ponosił konsekwencje negatywne swojego postępowania. I o ile jestem zwolennikiem zapraszania, pokazywania swojego tradingu w jakiś tam sposób obiektywny, to o tyle zmuszanie ludzi do czegoś takiego jest po prostu złe. Jest złe i nie będę tego ukrywał, i ponieważ no, mnie na szczęście nikt nigdzie nie zaprasza na razie do takich dziwnych konkursów. Czy w ubiegłym roku byłem zapraszany, gdzie odmówiłem, bo też nie będę przystępował na jakiś tutaj też w pewnych kwestiach, mam swoje zdanie, mam swoje zasady, to jeszcze do tego no, część tych konkursów no niestety łamie zasady, jakie mam ustalone. Na blogu już wcześniej mogliście przeczytać, że nie będę publikował wyników finansowych. Nie będę pokazywał kwot, którymi rozgrywam rynki i tak dalej, i tak dalej. Kiedy pojawił się jakiś live trading, też była ładnie wielka pieczątka cenzurowaną, albo logo bloga, już nawet nie pamiętam, co tam stawiłem. Tak czy inaczej kwoty nie były widoczne. Konkurs, cóż, naruszałby moje, bo też już pojawiły się pytania od pewnych osób, czy startuję w tym konkursie, a także dlaczego nie startuję. No to po prostu nie jest coś, co chcę zrobić, nie jest też to coś, co zrobię, ponieważ łamie to moje zasady. Niezależnie od tego, czy są jakieś preferowane, czy nie warunki. Generalnie jeszcze pragnę podkreślić, że zawsze, choćby dla zasady, będę sprzeciwiał się wszelkiej formie szantażu. To publikuję wcześniej, zanim komukolwiek przyjdzie do głowy mnie szantażować, bo po prostu szantaż jest, pomijam fakt, że moralnie naganny, to jeszcze po prostu jest przestępstwem. Tu oczywiście ciężko szacować jakieś rzeczy w postaci kosztów czy strat, natomiast wiem, że część z osób, które by na przykład przez jakieś tego typu działania mogłyby mieć gorszy wizerunek, byłyby w stanie pozwać organizatora konkursu, że szantażem usiłuje wymusić jakieś działania i do tego wpływa negatywnie, tak, bo po niespełnieniu, niewykonaniu tych działań mamy taką, a nie inną sytuację, że na przykład mamy mniej klientów. Więc tutaj odradzam zapraszać, jak najbardziej przekonywać, jak najbardziej, ale no z pominięciem szantażu. Z pominięciem szantażu Wtedy jak najbardziej to będzie pozytywne, a szantaż niestety zaciemnia, zaciemnia pozytywną ideę pokazania czegoś, pokazania umiejętności handlowych poprzez stosowanie działań, no nie ukrywajmy, łamiących prawo. Dzięki wielkie za uwagę, taki chciałem króciutki materiał nagrać, żeby było jasne. Ja szantażowi nie ulegnę, jeżeli komukolwiek kiedykolwiek przyjdzie do głowy mnie szantażować w taki sposób. To zapowiadam już teraz, dużo wcześniej, zanim się pojawi jakakolwiek kwestia, żeby potem nie było, a bo to ty tak uważasz i tak dalej, bo trzeba powiedzieć wcześniej. To mówię wcześniej. Dzięki wielkie, do zobaczenia.
I na koniec cytat z Miltona Friedmana, tak żeby podkreślić moje podejście.